Naciśnij tab, aby otworzyć nie wiem co, ale otworzymy, bo nie zdążyłem. O! To mi się podoba. Zróbmy ten oko za oko. Walkę z Talosem odłożymy sobie, gdy awansujemy. Okej, zrobimy sobie oko za oko. Daleko nie mamy znowu. A czy możemy szybko podróżować, jeśli... Aha, nie mamy tego odkrytego. Dobrze mówię, to spróbujemy to sobie najpierw odkryć. Jaskinia Drogarti. Dobra, tak zrobimy. Jedziemy. Chodź tu, płotka.
Right, Phobos. Come on.
A, na Boga, to jest ten wielki. Ponoć gdy tylko wyszła ta gra, to dużo ludzi tam dorabiało mu olbrzymiego digidonga, nie? Czajcie, o co chodzi.
Hey, hey, come on, come on.
Zakończ, zakończ. Spróbuję wejść na tego olbrzyma i opytolić święty skok drugi. No, ale ty stary się wspinasz. Ja bym tam wszedł od razu. Po tej stromej, stromej ścianie. Jak on tu wejdzie, to jest kozakiem. No i chyba faktycznie jesteś kozakiem. Jasny gwint. No słuchajcie. <clears throat> To akurat można powiedzieć z Far Cry'a, nie? Chyba były jakieś takie Far Cry'u do odblokowania. Maszty, które odblokowują jakiś tam teren. I czy my to możemy wykonać ten słynny... Tak jest. Uuu. O, widzicie? I znowu się... Cholipcia zdolności. A, okej. Już patrzcie. Tak, musimy przytrzymać V. Lecimy. Koniku, przydasz się nam, ale jak zejdziemy... Chociaż nie, to biegniemy sobie bez problemu.
No problemo. O, stracił życie. Dobrze, no zróbmy tego.
Ah, here you are, and not a moment too soon.
Markosa.
I've dealt with the bandits and gotten the wood for the bowyer.
I had every confidence in you, my friend.
Well, your plan?
Right. The Cyclops and I have a score of drachmae to settle. The same score as you, my rough and tumble friend.
He wouldn't be after me if it wasn't for you, my friend.
<laughs> Eh, right. But I swear, this will put an end to it if he insists on sending...
Ja lubię walczyć, słuchajcie, lubię.
Let's hear it then. What do I have to do?
What will we do, you mean? As the brains to your brawn, I consider it a joint <laughs> effort.
Of course you do.
Think, what does the Cyclops value most? His men? His land? His ships? No, his obsidian eye.
Get to the point, Markos.
Oh, fine. We're going to steal it.
Are you crazy?
Mhm.
You borrow his drachmae, then you steal his eye?
Having it means we win. Then it goes to market. We kill two birds with one obsidian eye.
<laughs> He'd better hold still, or he'll lose both eyes.
No, no! It has to be done without the Cyclops knowing. You cannot be seen.
Then my new bow will come in handy.
He keeps the eye in his house. It's too valuable to wear out. A wise choice until you show him the error of his ways. Wait for the sun to set, sneak in, and then bring me the eye.
Hmm.
Better be worth something.
Do you know how much obsidian goes?
I've never seen it.
Exactly. And not only is it obsidian, it's veined with gold.
So we'll use the profits to pay him off.
It will pay for the bulk of it. A vineyard's ex-
I don't know where the Cyclops lives.
Gdzie mieszka?
Keep to the west side of the island. There you will find his lair.
Fine. But you won't get away with being cheap.
Cheap? You wound me, Alexios.
It's your defining trait.
Bring me the eye and I'll prove you wrong. Remember, <laughs> not a soul can see you.
Got it.
Pull this off and our heads won't be the Cyclops' trophies when he comes back.
No powiem wam szczerze, nie podoba mi się do końca plany Markosa.
Now to find the eye. If it's as valuable as Markos says, it'll be hidden.
Bo nie oszukujmy się. Dobra, zawołamy płotkę. <clears throat> Sorki. Płotkę. Okej. Mogę? Mogę strzelać. Nice.
No więc no, tak średnio mi się podoba ten plan, ponieważ jest dosyć ryzykowny. On oczywiście sobie siedzi na dupce, Markos.
Hold up.
A my lepiej wezmemy sobie... A kto mnie widzi? Chyba nikt. Dobra.
Hello, I. I see you.
<laughs> Nice, nice, nice. Tu jest czysto. Mamy psiaka. Poziom drugi. No i chyba musiało się zaczytać na, na nowo. A cóż tu jest? Aha. <clears throat> Jakaś inna misja. A tu mamy tą poważniejszą. To wiemy, to wiemy. Nowy poziom, nice. Za to, że sobie ukucnąłem, kurde. Kurczę faja. Jascie kręcę. Kryjówka cyklopa. No powiem wam, że bezpiecznie tutaj nie jest, ale musimy spróbować to zrobić. Nie mamy wyjścia. Powinniśmy poczekać do zmierzchu, prawda? Aha, tabulator. Wybaczcie. A mam jakieś sandały Mojżesza do wyboru? Nie mam niestety. Póki co. Znajdź oko w kryjówce cyklopa. Jestem ciekaw, czy mogę zabijać, bo jak ciała niepostrzeżenie znikną, to chyba nic wtedy mi nie grozi. Ale zobaczymy.
I need cover. If I'm quiet, I can hide in the bushes.
Dobra, zabawmy się w prawdziwego asasyna, czyli trzymamy się buszem i ukrywamy. Znajdź oko cyklopa.
No, chata jest tutaj. Więc pewnie chodzi o tą chatę. Wybaczcie, że mówię pewnie trochę ciszej, ale wiecie, to jest totalny automat. Jak mamy coś zrobić. Spróbujemy przeskoczyć to. To może być dobry pomysł.
Malaka. Must be some eye to have that much protection. I have to stay out of view.
Dobra, tu jesteśmy bezpieczni. Chętnie bym to przeskoczył, tylko pytanie, czy ten strażnik mnie zauważy. No, usiadł tu skubaniec. Dobra, weźmy go szybko.
What? Any last words? Found him! You can't win, Misthios! I'll find you, Misthios!
No, to było tragiczne. Nie wiedziałem, że tak spostrzegawczy oni są. Naprawdę. Byłem pewien, że uda się go zabić szybko i schować, a ona szybko wróciła. Pytanie, jak długo oni teraz będą tutaj baczniej obserwować ten teren. Nie chciałbym ich zabijać, chyba to nie ma sensu w tym momencie. Tym bardziej, że nie wiem, czy mam na strzała ich. Chyba nawet nie. Niestety. Dobra. W sumie mogę to wykorzystać teraz w tym momencie. Tylko we dwóch sobie poszli. I możemy zrobić to, co chciałem zrobić. O, tu idzie kolejny. Cholipcia, sporo ich. Dobra, udało się, udało się, udało. Dobra, są tyłem, go. Cholipcia. Może zauważyć. Udało się, udało. Sprawdźmy, co my tu mamy.
Zabij przywódcę bandytów. Idzie jakiś typek. Tu nic więcej nie mamy. Musimy przejść gdzieś dalej. O, możemy, możemy. Tam jest kryjówka cyklopa, czyli chyba w tamtym kierunku musimy iść, co? Bo tu pokazuje jako główny znacznik. Dobra, spróbujemy pójść naokoło. No, w końcu asasyn, tak? Dobra, mamy krzaczki. Cel niby pokazuje w tamtym miejscu, a kryjówka jest cyklopa gdzie? Gdzie ona dokładnie jest? Chyba jednak ta chata, co? Nie wiem, czy go zabijać, co mówicie? Zabijamy go. No źle to nie wyglądało. Ojej, nie tu. Nie, nie, gnoju nie róbmy. Idziemy. Najbezpieczniej zauważyliście iść górą, nie? To wejście jest tylko z drugiej strony, ok. To wracamy. Tu jest bardzo hot. Tu jest bardzo hot, ale cicho. Teraz możemy.
Chyba mamy to, co chcieliśmy, co?
Did I see something?
Cholipcia. Udało się. Nie lubię skurczysynów, więc tego też zabijemy. Dobra, mamy to, co chcieliśmy, ale nie mamy skarbu. Pytanie, czy za wszelką cenę go szukać, czy lecimy dalej. Nice. To jest dobre. Nawet się nie skapnęli.
I think I saw something.
We have to find him.
Dobra, dobra, dobra. Trochę przesadziłem z tym, co? Tak dobrze nam szło. Nie mają szans. Z asasynem.
Good God, you're fast.
Dobra, zobaczcie. Ciśniemy. No to jest piękne w tej grze, to wspinanie się w ogóle w tej całej serii asasynów. To jest przepiękne. O, żyj, skubańcu. Uciekamy stąd.
Did I see something?
Yeah. You see something. No zasoby trzeba zbierać, pamiętajcie. Chodź tu, płotka.
Dobra, misja powiedzmy zrobiona. Nie było to trudne, trzeba przyznać. Mam jakąś jaskinię odkrytą. A, słuchajcie, mamy jedną zdolność do rozwinięcia. I wiecie co? Ja bym tu chyba zrobił... Szósty zmysł, świetna sprawa. Trzy strzały też kapitalne. Szkoda, że live to nie jest, nie? Bo bym mógł się was zapytać, co wy byście widzieli, ale to każdy może rozwijać tak, jak, tak jakby chciał. Wiecie co? Ja wybiorę... Chyba, chyba kopniaka. Kopniak to jest dla mnie... Ja wiem, że to już jest wojownik, ale... Mhm. Gdy użyjesz zdolności, jeden segment paska adrenaliny zostanie zużyty. No tak dosyć normalnie, jak w każdej grze. Aha. I kopniak chyba na dwójkę sobie ustawię, wiecie co? Na jedynkę jakiś taki bardziej cios, yy, kumacie. Medytować tu możemy. Aha, i mogłem wieczorem tam sobie wejść, co nie? No już nieważne. Phobos jest na X. To jest Ikaros. Skrytobójstwo. Skok wiary. Druga broń. T. T, aby zmienić broń. No w końcu wiem. Dobrze. Wracamy do naszego dziedziunia. No, koniku, przeżyjesz. Uuu. To nie był mądry pomysł. Bardziej szkoda mi konia niż mnie, prawda?
Something! Where's Misthios when you need one, my beloved?
Co ty miauczysz?
I be careful!
Do you know how many of his guards were there?
Considering how many showed up here, yes. What did I say about being seen? At least you taught them a lesson.
A, byli tu przeze mnie.
All for a fucking rock.
This rock could buy a house, my friend.
And yet, it's still not enough to pay back the Cyclops.
Oh, don't be upset. Think of all the fun we've had.
Mówiłem, ten plan był słaby. On miał w dupie to, czy spłacimy. Wiadomo, że nie spłacimy. Wiedział to.
Right. Your fun, my blood. You can't keep dragging me into things, Markos.
Mhm.
This will work, I promise you. Would I lie to you?
Don't make me answer that.
Take the eye, but don't sell it yet. No vendor would believe we came by it lawfully. They know exactly who it belongs to.
Fine.
Better your pocket than his socket.
I think that's enough for one day. Here, Markos.
Uh, wait, I saw a boat. One I've never seen before.
So?
The vessel's too good for this dirty town. It must be the Cyclops, and he brought friends.
He's back. Ugh, I can never catch a break, can I?
Take them out, and that's one less thing to deal with. Besides, these strangers look rich as Croesus. The Cyclops pays them well. It's win-win, my friend.
It can't hurt. What do I have to lose?
You? You're a winner if I ever saw one.
Magatkę, co, Markos?
Then where are they?
In an abandoned house on the eastern coast. Who knows what golden fortunes shine in their hideout? Send them to Hades, then loot them for all they have.
I'm keeping some of these golden fortunes, though.
Nie chcę mi się już gadać, wiecie, z Markosem.
No negotiations.
Not even a drachma for the man who sent you?
The rest goes to pay your debt. These are my terms.
Oh, fine, fine. Now <laughs> teach those strangers what it means to be Kefalonian. Draw blood or bleed.
Dobra, słuchajcie, to w tym odcinku będzie wszystko, co? Bo już pewnie minęło fajne, fajne trzydzieści minut, jak nie więcej. I następne misje, miejmy nadzieję, w następnym odcinku, który będzie pewnie jutro, jeśli to oglądacie dziś. Kumacie bazę. <laughs> Trzymajcie się i do zobaczenia. Siema i karas.